Cześć Landrynkowicze.
Cześć!
W dzisiejszym filmiku pokażę Wam prawidłowe wykonanie ćwiczenia na mięśnie brzucha, tak zwanych allahów. Oglądajcie nas.
W dużym skrócie brzuch składa się z mięśni prostych, skośnych oraz poprzecznych. Prosty dzieli się na dolny oraz górny, choć tak naprawdę jest to ten sam mięsień. Lecimy dalej. Mięsień skośny dzieli się na zewnętrzny i wewnętrzny. Natomiast mięsień poprzeczny znajduje się pod wszystkimi tymi mięśniami i jest tak jeden wielki pas kulturystyczny. Pamiętajmy, że aby mięśnie brzucha były widoczne, poziom tłuszczu naszego ciała musi być odpowiednio niski. Przechodząc już do sedna dzisiejszego nagrania, aby prawidłowo wykonać to ćwiczenie, musimy pamiętać o zwinięciu tułowia, aby nie ciągnąć plecami. Co za tym idzie, ochronimy nasz kręgosłup. Starajmy się także w jak najmniejszym stopniu cofać biodra do tyłu. W ten sposób maksymalnie zaangażujemy brzuch do pracy. Brzuch trzymamy w ciągłym napięciu, a przy spięciu można na sekundkę przytrzymać. Dostosujmy ciężar do naszych możliwości, w ten sposób unikniemy kontuzji. Idąc w dół, robimy wydech, tak aby przy końcowym spięciu nie mieć powietrza w płucach. Natomiast idąc w górę, bierzemy wdech. Myślę, że cztery serie po piętnaście powtórzeń wystarczą, jednak to jest indywidualna sprawa.
Jeśli filmik się podobał, zostawcie kciuki w górę.
Do zobaczenia wkrótce!
Trzymajcie się.